Michał Krawczyk, Radio RSC, zapraszam Państwa na audycję Poza zasięgiem. Ze mną Piotr Klimczyk.
Dzień dobry.
Tydzień temu troszeczkę odkryliśmy blasków i cieni i aplikacji randkowych, a teraz wiadomo, cykl życia, wiążemy się z kimś, spędzamy całe życie, a potem przychodzi czas na śmierć. I ta śmierć będzie dzisiejszym tematem, a dokładniej to, co dzieje się z naszymi kontami społecznościowymi po tym, jak umrzemy.
W ogóle, żeby wejść w tę tematykę, to znowu musimy sobie powiedzieć o tym, że technologia wraz z tym, jak się zmieniała, no to ona zmieniała różne obszary naszego życia i ze śmiercią jest podobnie. To jak bardzo tradycyjne praktyki związane z pochówkiem i potem co się działo z pamięcią o takiej osobie, no to mamy ustne przekazy, nie? To jest jedna rzecz. Potem, kiedy powstali, czy tam, no wiadomo, tam kwestie grobów, kurhanów, grobowców i tak dalej, to jest jedno. Później, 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 jak już na przykład pojawiła się fotografia, to w XIX wieku była popularna tak zwana fotografia postmortem, czyli była osoba zmarła z nami na zdjęciu, odpowiednio przygotowana, ale to też była taka forma oddania czci i też jakby przechowania wspomnień, którą z tą osobą możemy mieć. Częstym też takim zwyczajem było na przykład odcinanie płukla włosu i robienia z nich takiego medalionu, który można było nosić ze sobą. No ale dzisiaj, jak nam się te AI i inne tego typu rzeczy pojawiły, to dla niektórych już dzisiaj śmierć tak naprawdę się nie skończyła.
Tak, my gadaliśmy o tym nawet. Był przykład, to była Wielka Brytania chyba, mężczyzny, który nakarmił sztuczną inteligencję wszystkim, co miał na temat swojej zmarłej matki.
Mhm.
Zdjęcia, rozmowy, e-maile i tak dalej, i tak dalej. I rozmawiał z tym botem. Tak, to tutaj w ramach przypomnienia, jakby ktoś chciał sobie nadrobić, to warto.
Dokładnie. I dokładnie. To wcześniej była inicjatywa jednego mężczyzny, natomiast ostatnio w mediach społecznościowych przewija się reklama w ogóle takiej usługi. Pokazana jest też taki ciekawy sposób w ogóle ta narracja poprowadzona, bo jest córka, która rozmawia ze swoją mamą poprzez wideokola.
Chyba to widziałem.
I okazuje się, że rozmawia właśnie z cyfrową wersją mamy, która nie żyje. I potem jej wnuczek, który już jest starszy, no bo sam motyw jest taki, że się pojawia właśnie wnuczek, którego babcia nie mogła poznać i ta córka pyta się mamy o wychowawcze jakieś takie rzeczy, nie? Później ten wnuczek rozmawia z tą babcią. Czy to też jest pokazywanie tego, że twoja relacja z tą osobą, którą byś bardzo potrzebowała teraz, twoje życie się zmienia, zostajesz matką, tak jak ja matką byłam, mnie już fizycznie przy tobie nie ma, ale moja cyfrowa reprezentacja, i tu wracamy do naszego poprzedniego tematu, jeszcze wcześniejszego, z paraspołeczną relacją. Dlaczego wtedy wspomniałem o tym AI-u w kontekście przyszłości, no to to jest ten temat, który nam to pokazuje.
Będziemy zawiązywać paraspołeczne relacje właśnie z cyfrowymi odpowiednikami osób, z którymi mieliśmy prawdziwe relacje. To jest w ogóle już abstrahując od kwestii czy to normalizowania czegoś takiego, czy poddawania to pod jakiś taki moralny i etyczny osąd, to jest mega ciekawe dla nas jako badaczy nauk społecznych, psychologów czy socjologów, antropologów też kulturowych, jak to wpłynie na funkcjonowanie człowieka. No bo przez długi czas jest taka koncepcja w naukach społecznych, która nazywa się teorią opanowania trwogi. Ona zakłada, że człowiek, czy wtedy zakładała jako człowiek, że człowiek był w tym taki bardzo mocno wyjątkowy, natomiast mamy przesłanki pewne, które mówią, że nasi kuzyni ewolucyjni, tacy jak bonobo, czy też na przykład słonie, mogą mieć swoje wizje tego, co się z nimi dzieje po śmierci, więc życie pozagrobowe nie jest tylko i wyłącznie wyjątkowe w przypadku człowieka. No ale propagatorzy czy twórcy tej koncepcji właśnie założyli, że my w pewnym momencie jako gatunek zdaliśmy sobie sprawę swojej śmiertelności, że ona przyjdzie i ta świadomość zaczęła być taką właśnie trwogą z tyłu gdzieś tam głowy, która wpłynęła też na kulturę. To, że mamy obrzędki właśnie rytualne po śmierci danej osoby, to, że są pewne podobieństwa między kulturami pod tym kątem, są też takie, które się powiedzmy wyłamują z takiego typowego kanonu. W Meksyk jest tego dobrym przykładem. Tam jest raczej fiesta niż takie typowe nasze, tak jak w Polsce, żałobne.
Na smutno.
Tak, na smutno.
Tak, tam ludzie przychodzą na groby, jedzą, piją, bawią się, wspominają zmarłych. To jest bardziej taka, tak jak mówisz, fiesta.
No, dokładnie. W animacjach też jest to fajnie pokazane, które dotykają tej tematyki. No ale tak, generalnie ta śmierć była obecna w kulturach właśnie w ten sposób, po to, żeby z tą trwogą sobie jakoś poradzić. Nawet do tego stopnia, że nie mówi się źle o zmarłych, to też ma być takim, według tych propagatorów tej koncepcji, też ma być takim czymś, co tę trwogę ma w nas trochę uspokoić.
Mhm.
I tu nagle pojawia się sytuacja, gdzie jeśli napakuje się naszymi danymi pewne systemy informatyczne, to okaże się, że możemy przeżyć w pewien sposób naszą śmierć. My jako ludzie już nas nie będzie, ale nasza świadomość, powiedzmy, czy tutaj byśmy włożyli to w cudzysłów, że nasza świadomość by przetrwała, tylko że nie byłaby napędzana wtedy naszymi neuronami, nie, bo tylko czatem GPT, dokładnie, zeroma i jedynkami w systemach binarnych.
Tylko czatem GPT na przykład. <laughs> Mhm. Ale myślisz, że to się faktycznie przyjmie?
Sokrates narzekał na to, że ludzie zaczynają czytać i że to upośledza naszą zdolność myślenia i pamięci i był przeciwny upowszechnianiu książek. I tak będzie też i z tym. Telewizja, wcześniej radio, wszystkie takie nowe rzeczy, które się pojawiały, stawiano takie pytanie, czy to się przyjmie. No i okazuje się, że się przyjęło. Myślę, że to też jak najbardziej. To jest kwestia paru pokoleń, które się już z tym oswoją. Te, które mogłyby mieć z tym jakiś problem, po prostu umrą. I stanie się to częścią właśnie rzeczywistości ludzi za kilka tych dekad.
Mhm. Już odbiegając od tego, co czeka nas w przyszłości, Co w sytuacji, w której umieramy i nasze wszystkie media społecznościowe, które mieliśmy do tej pory, no co się z nimi dzieje? No podejrzewam, że no nie wiem, no Facebook, Instagram czy jakiś inny portal nie wykrywa tego za bardzo, że nas nie ma, już nie usuwa tego profilu z automatu.
Mhm. Znaczy tak, w przypadku Mety, czy właśnie Facebooka i Instagrama, jest tak, że kiedy Meta zostanie poinformowana o tym, że nie żyjemy, czy tutaj nasi krewni na przykład będą musieli akt zgonu przesłać, to w tym momencie nasze konto zmienia się na tak zwany memorized account, czyli właśnie coś w rodzaju takiego, no właśnie,
Mhm. Konto ku pamięci czyjejś, powiedzmy, czy coś w tym stylu.
no powiedzmy, coś właśnie w tym stylu, nie?
Upamiętniające może, o.
O tak, upamiętniające konto. Ono się nie wyświetla w tej sekcji, kto ma urodziny, ani nie można zapraszać, natomiast członkowie rodziny mogą nadal pisać i tam komentować.
Czy to jest takie zamknięte, powiedzmy, tak? Dla węższego grona, powiedzmy, tych, którzy już są na liście znajomych i ewentualnie rodziny, tak?
Tak. I kiedy jeszcze żyjemy, możemy stworzyć tak zwany legacy contact, czyli ktoś, kto, no legacy jako to dziedzictwo nasze cyfrowe w tym wypadku, kto może kontrolować, czyli ta osoba uzyska uprawnienia do naszego konta po naszej śmierci. I tak to właśnie robią na Facebooku. W przypadku Google'a na przykład mamy taką funkcję, żeby ustawić, jak długo, po jakim czasie to konto właśnie, znaczy inaczej, musimy ustawić tak zwany Inactive Account Manager, czyli co się stanie z naszym kontem po na przykład 12 miesiącach niekorzystania z niego w ogóle. I znowu tutaj wybieramy wtedy jakąś osobę zaufaną, która otrzyma część danych, które Google ma na nasz temat. Znaczy nie tyle, co dostanie część danych, tylko dostanie dostęp do części danych. Nadal będzie tak, że i znowu ja myślę, że to jest trochę już takie przygotowywanie się do... No bo firmy Big Tech'i są jednak kilka kroków przed nami, jeśli chodzi o rozwój tej technologii i wiedza, co się z nią dzieje. To, co my mamy teraz ogólnodostępne, to już w trakcie są prace dosyć zaawansowane nad jakąś tam jeszcze inną technologią. I myślę, że taka forma zabezpieczenia się, że dostaniesz tylko część danych po zmarłej osobie, to też gdzieś tam wisi, przynajmniej dla mnie w powietrzu ten motyw, że my z tymi danymi coś jeszcze zrobimy.
Mhm.
Jeśli na przykład komercyjnie będą usługi tworzenia cyfrowych reprezentacji zmarłych osób, no to Gmail ma w sobie szereg nieraz tysięcy wiadomości, które my wysłaliśmy w ciągu naszego życia, które będzie mógł wykorzystać do utworzenia takiej cyfrowej wersji naszej bliskiej osoby. Będziemy po prostu, tak jak mamy abonament na drukarki dzisiaj, na Netflixy i inne Disney Plusy, tak możliwe, że będzie po prostu abonament na posiadanie kontaktu z cyfrową wersją osoby, która już nie żyje.
Mhm.
Czyli co, teraz jak ktoś, powiedzmy, spisuje testament, to warto uwzględnić też te wszystkie formularze związane z naszymi danymi i tym, co dzieje się z <coughs> naszymi profilami społecznościowymi, tak?
Tak, dobrze się trochę na to już... Znaczy my nie wiemy, w którym momencie, bo to myślimy, że śmierć każdego z nas to spotka gdzieś tam w spokojnej starości, ale mogą być różne rzeczy.
Mhm.
I mamy też pewne informacje, które nie chcemy, żeby wyszło na przykład. Czy mamy jakieś takie rzeczy, którymi nie dzielimy się z nikim, czy nie chcielibyśmy się dzielić z nikim. To dobrze jest też móc zabezpieczyć już wcześniej, bo tak jak mieliśmy ten temat ostatnim razem o tych różnych parafiliach, to są rzeczy, które są zarezerwowane powiedzmy dla dwójki albo iloma jeszcze tam więcej osób, zależy, no jak to u nas wygląda, nie? No ale generalnie, że tę część naszego życia nie chcielibyśmy, aby ktoś inny miał do tego dostęp. I powiedzmy, że w naszych wiadomościach mailowych umawiamy się z różnymi ludźmi na różne sytuacje i potem gdyby ktoś bliski, nasza córka na przykład, czy syn, dostałby do tego dostęp i ich obraz na nasz temat mógłby ulec zmianie, to czy to by się nie odbiło psychologicznie po prostu na naszych właśnie bliskich osobach?
Mhm.
Są pewne części nas, które po prostu trzymamy dla siebie i czy dla tylko bardzo wąskiej grupy, czy pary osoby, z którą jesteśmy i nie chcemy, żeby nikt inny się o tym dowiedział. To dobrze jest już mieć to gdzieś tam z tyłu głowy, że jeśli by nas dzisiaj przejechał samochód, to te informacje mogą dojść do osób, które no nie chcemy, żeby to zobaczyły, więc dobrze jest o to zadbać tak naprawdę już w chwili obecnej.
A jeżeli o to nie zadbamy, to co dzieje się z naszymi kontami?
No, tak jak na przykład w przypadku Xa czy kiedyś Twittera, no to to jest tak, że nie ma żadnego właśnie takiego konta jak w przypadku Facebooka, tylko dajemy znać exowi, że osoba nie żyje, wysyłamy akt zgonu i wszystko jest po prostu, przynajmniej oficjalnie, jest kasowane. I to musi być właśnie wykonane przez potwierdzonego krewnego osoby, która to konto posiadała. To wtedy to jest usuwane kompletnie, przynajmniej mówi się, że jest usuwane kompletnie, nie wiem, czy możemy ufać stuprocentowo.
No tak. Wiadomo, że te dane mogą gdzieś tam dalej sobie wewnętrznie pływać, tak, w jakichś bazach danej firmy.
W przypadku Apple'a na przykład i Microsoftu, bo mają tutaj podobne rozwiązania, musimy też mieć znowu jakiś legacy contact, czyli ktoś, kto będzie po prostu uprawomocniony do tego, aby tymi naszymi danymi w iCloudzie na przykład dysponować.
Mhm.
Potrzebny jest specjalny też klucz, który też my takiej osobie wysyłamy i certyfikat zgonu, który też wysyła ta osoba do Apple'a czy do Microsoftu, żeby już w pełni tego dostępu uzyskać. I tak, dostajemy wtedy dostęp do zdjęć, do dokumentów, do maili, ale nie mamy dostępu do haseł i detali czy szczegółów takich billingowych związanych z płatnościami. Co w sumie w kontekście tego, co teraz powiedzieliśmy, że może są jakieś rzeczy, które lepiej, żeby inni nie wiedzieli, Ma sens, ale Apple z reguły jest tak, że i nawet dla bliskiej rodziny jednak tego dostępu do tego iCloudowego konta i tak nie daje.
Ma sens. No.
Jeśli tam wcześniej nie utworzyliśmy specjalnie tej całej procedury, nie uruchomiliśmy, to może być problem. I jeśli decyzją sądu nie zostanie to wymuszone na Apple'u, to większość tych danych, które Apple ma na nasz temat, po prostu tam zostają i nasi bliscy nie będą mieli do tego dostępu. Więc tym bardziej lepiej jest te procedury wszystkie już zabezpieczyć teraz.
Mhm. No to daje do myślenia w sumie, bo kiedyś tak naprawdę jak te media społecznościowe zaczynały raczkować, to też nie myśleliśmy o takich rzeczach, że a co się stanie z naszymi danymi po śmierci, ale to też wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że nie mówiło się tak głośno o tym, że tyle rzeczy na nasz temat trafia właśnie do tych wielkich firm.
Ale też w sumie, jakbyśmy się mieli trochę teraz pokusić o taki twardy futuryzm, to czy wydaje się to być takie nierealne, gdzie w przyszłości nasze ciała, nasze neurony, które by też były, bo powiedzmy, że nie chcemy się skremować, po prostu leżymy gdzieś w grobie. Co gdyby w niedalekiej przyszłości można byłoby ożywić te nasze neurony w sposób sztuczny, podłączając nas do internetu i do prądu, bo generalnie jakby ludzie są napędzani na prąd. To jest to, co nam się dzieje w tym układzie nerwowym. I gdyby dokonywano takiego mariażu tej cyfrowej wersji i tego, co w tych jeszcze naszych neuronach jest, to czy my byśmy chcieli mieć taką możliwość, zabezpieczyć te dane po to, żeby być może zostać w jakiś dziwny sposób częściowo przynajmniej wskrzeszonym w przyszłości.
Trochę takie bycie dawcą.
Coś w tym rodzaju, nie? To jest...
Tylko to by musiało być chyba jakoś w miarę szybko po śmierci, bo to jednak rozkład te sprawy. Nie wiem, jak to wygląda pod kątem biologicznym, <laughs> ale...
Tak, ale gdyby na przykład zamrażać ciała, żeby ten proces był taki naprawdę bardzo mocno spowolniony. No mówię, wchodzimy tu w twardy futuryzm i na ile te zmiany potem, które się dzieją, są nieodwracalne, ale my myśleliśmy, że nieodwracalne będzie bardzo wiele rzeczy związanych z ludzkim życiem, a technologia spowodowała, że tak nie jest.
Tak.
Nawet kwestia tego, że dzisiaj łączy się układy nerwowe już właśnie z Wi-Fi, z internetem po to, żeby wyspecjalizowane cyfrowe protezy działały tak, jak działa po prostu ręka. Tak jak zwykłe, powiedzmy, takie protezy, no to była kwestia takie bardzo mechaniczne i ograniczone, tak dzisiaj jest tak, że z precyzją naszych neuronów mogą być te cyfrowe kończyny, powiedzmy, działać w taki sposób, że nie ma większej różnicy w płynności, tak jak ja teraz ruszam i zaciskam pięść, tak te właśnie cyfrowe protezy też tak wyglądają. Może to jest coś, co nas czeka, to nasze teoretyzowanie teraz to tak jak Matrix, nie?
Matrix przewidział bardzo wiele rzeczy, które wydawały się być wtedy jakimś takim, no właśnie wizją dalekiej przyszłości, ale okazało się, że jak film wyszedł w 99 roku, tak dzisiaj w Chinach od samego początku połączenia się damskiej i męskiej komórki okazuje się, że w robotach, inkubatorach od samego początku do końca już są hodowane dzieci. Tak jak w tych wielkich polach z tymi takimi wypełnionymi czerwonym płynem kapsułach, które jedna z pierwszych scen w Matrixie nam pokazała.
Mhm. A właśnie jeszcze warto poruszyć temat, nawiązując do tych kont legacy kont, kont upamiętniających, w jaki sposób to się łączy, w jaki sposób to działa z żałobą odczuwaną przez bliskich, przez rodzinę?
No to jest znowu, czy wyeliminujemy żałobę za sprawą technologii? Czy to będzie tak, że żałoba już jako taki naturalny nasz proces, który no jest potrzebny, jest naturalny i też uwarunkowała nas ewolucja w ten sposób, że my ten proces jesteśmy w stanie, większość z nas, przejść. Nie? De facto aż tak dużo osób nie potrzebuje pracy terapeutycznej, bo to, co się dzieje z człowiekiem w trakcie żałoby, jest normalne. To jest problem tego, jak szybko jesteśmy w stanie wrócić, czy jak późno jesteśmy w stanie wrócić do w miarę normalnego funkcjonowania. I to jest jeden z argumentów, które ludzie, którzy starają się rozwijać właśnie te startupy związane z tworzeniem cyfrowych wersji zmarłych osób, że to ma być coś, co pomoże im przejść przez proces żałoby. Bo jest bardzo często tak, że ostatnie słowa, które my mamy, które byliśmy w stanie przekazać tej drugiej osobie, to są na przykład słowa w trakcie kłótni. Ten ktoś wyszedł, trafił ją samochód, cokolwiek takiego się stało i dusi nas to przez długi czas, że ten ostatni raz, w którym się widzieliśmy, musieliśmy się pokłócić. Gdyby była sytuacja inna, gdybym wiedział, że tak się to skończy, to bym powiedział coś innego, może bym się nie pokłócił. I dla takiej osoby faktycznie mogłoby być tak, że rozmowa, nie wiem, przeproszenie, czy próba porozumienia, tak, nie?
Wytłumaczenia się jakoś.
Wytłumaczenia się z taką cyfrową reprezentacją dałaby jakąś formę ulgi. My możemy mieć z tyłu głowy, że to nie jest przecież prawdziwe, ale my nie mamy oddzielnych neuronów do rozumienia rzeczywistości wirtualnej. My korzystamy z tego, co ewolucja nam dała
Mhm.
do pracy, do korzystania z mózgu w świecie typowo realnym, rzeczywistym. I jest spora szansa, że faktycznie takim osobom mogłoby to dać ulgę. Nawet wiedząc, że to nie jest do końca prawdziwe, to ja czuję, jakby takie było. Ale z drugiej strony to w ogóle przejście i pogodzenie się z tym, że śmierć mi tę osobę odebrała i mogę żyć trochę takimi urojeniami, że ona jest nadal ze mną, tylko że właśnie noszę ją w smartfonie, to może sprawić, że ten proces żałoby się po prostu nigdy nie skończy.
Mhm.
I perspektywa tego, że mi się na przykład, nie wiem, rozleje ekran w telefonie, czy w jakikolwiek inny sposób Stracę dostęp do tej mojej mamy, taty, męża, żony czy dziecka na przykład. Myślę, że w sytuacji rodziców, którzy stracili bardzo wcześnie dziecko, to mogłaby być taka sytuacja szczególnie mocno zagrażająca, gdzie to nie byłbym w stanie pogodzić się z tym, że tego dziecka już nie ma. Jest taki jeden fajny, znaczy fajny, trudno powiedzieć, żeby był fajny, ale jest taki jeden tytuł gry wideo, Dead Dragon Cancer, która opowiada o historii rodziców, którzy stracili swojego syna z powodu nowotworu. I cały ten tytuł to jest taka pocztówka trochę z tego, jak oni to doświadczali, jakie były etapy, gdzie na przykład okazywało się, że są ostatni już w klinice, że wszystkie inne dzieci wyszły, że jest scena z lekarzem, który mówi, że wyniki są słabe. To jest dla nich forma poradzenia sobie z tym, że po prostu Joel, czyli właśnie ich syn, zmarł w ten sposób. I tutaj technologia nam pomaga wtedy poradzić sobie z tą żałobą.
Ale czekaj, czyli to twórcy jakby doświadczyli tego, czy...
Mhm, tak.
Okej.
Chyba dwójka, na pewno ojciec, tata tego Joela był programistą, mama tam chyba graficznie się udzielała, tam jeszcze parę osób im pomagało.
Mhm.
Ale tak, to był ich sposób poradzenia sobie z żałobą. I tutaj technologia faktycznie mogła pomóc. I ona pomaga też w jeszcze wiele innych sposobów, ale takie, co mi się jeszcze najbardziej narzuca, to to, że kiedy my staramy się takie osoby pocieszyć, że no ja rozumiem twój ból, to ona może mieć gdzieś tam z tyłu głowy, że no chcesz być po prostu miły, ale ty nie masz pojęcia, jak to jest. Nie jesteś w stanie doświadczyć tego, nie jesteś w stanie rozumieć, jaki ja odczuwam ból, bo ty nie straciłeś dziecka przez raka. Nie? Natomiast tutaj, zagrając taki tytuł, ja wiem, że to stworzyli jakby dwójka ludzi, którzy przechodzą przez to samo, co ja. I w taki też bardzo obrazowy sposób, momentami taki trochę bajkowy, pokazują też wizję tego, jak to rodzicielstwo wyglądało i trochę też takie plany, które mieli, to życie, które chcieli wspólnie mieć, ono zostało to odebrane. I to może bardzo mocno rezonować z osobami, które chcą mieć poczucie, że nie są sami w tym, że ktoś jeszcze jest. Nie? I tutaj technologia za sprawą tego tytułu mogłaby pomóc. Ale raczej myślę, że jeśli tutaj dołączylibyśmy do tego cyfrową reprezentację dziecka, która zmarła, to tutaj tego procesu żałoby by się po prostu nie przeszło.
Mhm. Może po prostu taka refleksja na koniec, żeby nie pakować wszystkich danych do AI o naszych zmarłych, bo to na razie nie jest dobry pomysł. Nie wiem, czy kiedykolwiek będzie, ale może po prostu tego nie róbmy. <laughs>
Miejmy też jakby to poczucie, że nie ma big techów rządowych. W sensie to cały czas są prywatne czyjeś folwarki i jeśli damy im te nasze wszystkie dane i oni będą odpowiedzialni za utrzymywanie tej całej infrastruktury, gdzie rozmawiamy z naszą zmarłą mamą i oni na przykład chcieliby na tym zarobić, to nasza zmarła mama w pewnym momencie nam może powiedzieć, że widać, że jakieś problemy z cerą się pojawiły. Może byś kupiła sobie to, to i tamto. Nie? Gdzie reklamy po prostu mogą być w ten sposób pakowane, co też już jest bardzo mocno nieetyczne, ale No jak pokazuje sytuacja, nieetyczna, czy bycie etycznym nieszczególnie mocno wpisuje się w tabelki Excela w Big Techów.
Mhm. No tak. Także tak. I jeszcze na koniec taka refleksja. Warto przy okazji spisywania testamentu uzupełnić formularze, co stanie się z naszymi mediami społecznościowymi.
Dokładnie tak.
Dziękujemy, że byliście z nami. Słyszymy się za tydzień o tej samej porze.
Do usłyszenia.